Karol Krzeszowiec, witam serdecznie w programie Gościniec Radia Września. Zaczynamy dzisiaj o akcji zbierania żywności dla potrzebujących. Odbędzie się ona za tydzień, ale więcej szczegółów za moment przekaże nasz gość, którym jest koordynator Wrzesińskiego Centrum Wolontariatu, Krystian Kędziora. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Za tydzień, piątek i sobota. To jest czas, kiedy będziemy mogli pomóc tym, którym, można powiedzieć, troszkę gorzej się gdzieś powiodło.
Tak, dokładnie. Na terenie Wrześni w marketach będą stali wolontariusze, którzy będą zbierali żywność i będziemy pomagać osobom ubogim z terenu naszej gminy.
Mhm, to jest, to są wybrane markety, nie wszystkie. Wiem, że jest ściągawka przy szklance z wodą.
Tak, dokładnie. Przy szklance z wodą, ponieważ gardło już nie te. <laughs> Zima niestety już przyszła wcześniej i choróbsko dopadło. Sześć marketów w tym roku, ponieważ te markety różnie co do akcji wyrażają zgodę. I w tym roku jest to Intermarché w Karuzeli, Kaufland, Netto, Supersam z Poemoski na ulicy Batorego oraz dwie z czterech naszych Biedronek przy ulicy Daszyńskiego i na Opieszynie.
Tam będzie można przekazać dary przy okazji zrobienia zakupów dla siebie. A czego, że tak powiem, potrzebujecie? Do czego zachęcacie jako wolontariusze? Co my możemy wrzucić do tych koszy?
Przede wszystkim żywność trwałą. Trwałą, czyli taką, która się nam nie zepsuje, ponieważ wydawanie tej żywności będzie mniej więcej w ciągu dwóch tygodni, dlatego nie może to być nic, co się nam rozpuści czy zepsuje. Dlatego zachęcamy do przekazywania makaronów, konserw, ryży, różnego rodzaju dżemów, ale też słodyczy.
Mhm. Wszystko to, co ma termin ważności kilkumiesięczny przynajmniej.
Dokładnie.
Do kogo trafią te dary?
Do ubogich z terenu naszej gminy. My jako Centrum Wolontariatu Wrzesińskie działamy w ramach Ośrodka Pomocy Społecznej i tenże Ośrodek Pomocy Społecznej zawsze wyznacza osoby. Jest to przeważnie około stu rodzin, którym pomagamy.
Wybrane przez was wcześniej rodziny?
Tak, przez pracowników socjalnych, którzy pracują w terenie i, i mają ogląd w sytuacji, komu tak naprawdę najbardziej jest potrzebna ta pomoc.
To jest jedna z form pomocy, ale wy jako wolontariusze doskonale znacie sytuację tych rodzin. Czego jeszcze potrzebują takie rodziny? Niekoniecznie, jeśli chodzi o zbliżające się święta.
Mhm. E, pomagamy w różnoraki sposób. E, wolontariusze również pomagają osobom, które, które są niepełnosprawne, chociażby przez e, zbiórkę Pola Nadziei. E, tutaj hospicja akurat wspieramy. E, I wspieramy też w różnych innych akcjach, e, niekoniecznie takich typowo charytatywnych. E, staramy się też udzielać pomocy szeroko pojętej merytorycznej, ale niekoniecznie wiążącej się z taką pomocą rzeczową czy, czy, czy tutaj jakąś pieniężną.
Mhm. Zrzeszacie wielu młodych ludzi, którzy chcieliby pomóc komuś w swoim życiu. Kto może zostać wolontariuszem?
Tu w ramach akurat zbiórki żywności działamy z szkolnymi klubami wolontariatu. Na co dzień też z nimi staramy się współpracować. Te szkolne kluby zapewniają nam wolontariuszy, ponieważ zbiórka żywności bez wolontariuszy nie byłaby w stanie funkcjonować.
Koszyk, jeżeli oplakatowany koszyk nasz akcyjny, jeżeli będzie stał sam, on nic nie zbierze, on nie zaagituje. Wolontariusz zawsze przekaże ulotkę, zachęci do tego, żeby przekazać jakąś żywność. I przez lata zauważamy taki, taki, takie zjawisko, że jeżeli stoi wolontariusz przy koszyku i chociażby wręcza tą ulotkę, to zawsze jakaś żywność jest. Niektórzy wolontariusze, jak na przykład przedszkolaki, przy okazji śpiewają, rozdają kartki świąteczne, jest z tego impreza tak zwana i dzięki temu można zebrać więcej żywności.
Właśnie o to chciałem się spytać, czy im większy show, e, pewnego rodzaju show, co nie?
Tak, tak,
No, no ale to nas przyciąga, prawda? Tam, gdzie coś się dzieje, tam idziemy, udziela nam się e, ta wesołość osoby, która e, prosi nas o dary.
tak. Mhm. Dokładnie.
Skoro wiemy już co i jak, kto może zostać wolontariuszem, to proszę powie, powiedz, dużo was jest we Wrześni wolontariuszy? Dużo jest osób z takim zacięciem, które chciałyby zrobić coś przyjemnego dla innych?
Wolontariat to szerokie pojęcie, ponieważ my jako Centrum Wolontariatu, tak jak mówiłem, wspieramy szkolne kluby głównie. Nie mamy takiego wolontariatu dorosłego może, ponieważ dorośli ludzie niekoniecznie chcą zostawać tymi wolontariuszami. Różne są tego aspekty i tutaj jakby mamy trochę za mało czasu, żeby o tym, żeby się rozwinąć. Ale wolontariusze chcą pracować i, i są to głównie młodzież, głównie młodzież i przy okazji chociażby takiej zbiórki żywności jest to kilkadziesiąt, czasami ponad stu wolontariuszy, którzy, którzy gdzieś w marketach zbierają. W różnych akcjach różną ilość nam się udaje z, tutaj zebrać. Wiadomo, że jeżeli mówimy o długoterminowym wolontariacie, czyli nie takim akcyjnym, na którym nam bardzo zależy, a takich wolontariuszy jest mało, no to to są bardziej pojedyncze osoby. Przy akcjach to jest kilkadziesiąt, ponad sto osób, taka ilość.
Czyli w takich sytuacjach nie ma problemu z zebraniem ekipy.
Nie, raczej nie. Szkolne kluby działają dosyć prężnie, szkoły też promują wolontariat, my też staramy się, żeby w każdej szkole był klub wolontariusza. Nie we wszystkich są, często są jakieś osoby po prostu, które koordynują, pedagodzy szkolni, szkolni na przykład, ale dla nas każdy wolontariusz jest cenny i każde działanie wolontariackie, właśnie promujące wolontariat w szkole jest cenne. My też jako Centrum Wolontariatu szkolimy wolontariuszy, robimy szkolenie wolontariat w pierwszych krokach i mówimy w, na tym szkoleniu, podczas tego szkolenia, czym jest wolontariat, kim jest wolontariusz, co można wolontariacko robić.
To tak krótko, to tak krótko, gdybyś mógł określić, czym jest wolontariat?
Czym jest wolontariat?
Ale krótko.
Jest, krótko, to tak się nie da. <laughs> Oczywiście jest to praca na rzecz innej osoby bądź społeczeństwa, za którą nie otrzymujemy żadnego wynagrodzenia materialnego, tak? Ponieważ To nie jest praca bezinteresowna, bo każdy ma jakiś interes w tym, chociażby samorealizacja, chociażby uzyskiwanie doświadczenia, które jest bardzo ważne, chociażby w przyszłej pracy zawodowej.
Mówiąc kolokwialnie, wpis w C V, którym też można się pochwalić, prawda?
Tak, oczywiście. Wolontariat ten, jeżeli mówimy tutaj o zbiórce żywności, to jest prosta rzecz, to takie rozdawanie ulotek, ale już jest jakaś odpowiedzialność, którą wolontariusz, wolontariusz musi, którą musi się wykazać, czyli przyjść do marketu, dwie godziny stać, rozdawać ulotki. Nie każdy, nie każdego na to stać, ale też mamy trudniejsze formy wolontariatu, gdzie rzeczywiście wolontariusz musi się wykazać no, różnymi takimi aspektami, które w, w pracy przyszłej, chociażby zawodowej, są bardzo cenne dla pracodawcy.
Wolontariusz oczywiście nie otrzymuje wynagrodzenia materialnego, jak wspomniałeś, ale jeśli jest to dłuższa, można chyba powiedzieć służba taka, prawda?
Mhm.
Bo wolontariusz to jest też, to jest pewnego rodzaju służba.
Można tak powiedzieć.
Ma opłacone przynajmniej ubezpieczenie.
Tak, podpisując umowę wolontariacką, e, zatrudniający ma obowiązek ubezpieczyć, bądź jest to ubezpieczenie automatyczne przez ustawę tutaj e, z ramienia państwa.
Jeśli w takim razie Państwo chcieliby czegoś dowiedzieć się więcej, to zapraszamy serdecznie Wrzesińskie Centrum Wolontariatu i zapraszamy do udziału w akcji. Przypomnijmy, piątek, sobota.
Tak, ostatnie dwa dni listopada.
I to akurat wypada przed niedzielą wolną, więc pewnie będziemy robić sobie większe zakupy.
Tak jest.
Zachęcam do tego, żeby zrobić ciut większe i wrzucić do koszyka wolontariuszy. Bardzo dziękuję. Naszym gościem był dzisiaj koordynator Wrzesińskiego Centrum Wolontariatu, Krystian Kędziora.
Dziękuję bardzo.
dziewięćdziesiąt trzy i siedem Radio Września. Najlepsze polokalne.